Siostry i bracia w Chrystusie, od pierwszego września znowu pielgrzymuje obraz Matki Bożej Częstochowskiej po naszej archidiecezji. Do naszej parafii obraz Matki Bożej ma dotrzeć siódmego listopada aż do ósmego listopada. To jest szansa, abyśmy odnowili naszą więź z Maryją. To jest szansa, żebyśmy odnowili naszą pobożność maryjną. I w naszej parafii w tym pierwszym okresie przygotowania, które miało odbyć się w maju, mówiliśmy o tym, że chcemy nie tylko czcić Matkę Bożą, oddawać jej kult, modlić się do niej, ale chcemy przede wszystkim starać się ją naśladować, naśladować jej wiarę, jej miłość i inne cnoty, bo ona jest doskonałą chrześcijanką, najlepszym uczniem Jezusa, a my chcemy być dobrymi chrześcijanami, uczniami Jezusa. I dzisiejsza Ewangelia o robotnikach winnicy wezwanych do pracy o różnej porze to opowieść również o nas. Możemy odnieść te różne pory, różny czas, różne godziny do naszej drogi duchowej. Każdy z nas ma swój czas, ma swoją godzinę, ma swoją porę, w której Pan Bóg wzywa go, aby pracował w winnicy, czyli w kościele, aby czasami z jakiejś bezczynności, lenistwa, letniości zacząć pracować nad sobą, zacząć pracować nad własnym uświęceniem, które jest najważniejszym zadaniem. Czasami tak bywa, że przez długi, długi czas jest jakiś taki marazm, takie przyzwyczajenie duchowe i Pan Bóg zawsze będzie nas zapraszał, tak jak tych robotników w winnicy, żeby każdy z nas mocniej się zaangażował w pracę nad własnym uświęceniem. I dzisiaj chcemy właśnie to uczynić na wzór Matki Bożej. Ale chciałem powiedzieć o takim wydarzeniu, które może nam to zobrazować, że każdy jest wezwany o różnej porze. Otóż kiedyś Jan Paweł drugi spotkał starszego już człowieka, podeszłego w latach, i spytał go, a ile pan ma lat?
I ten człowiek odpowiedział: Ojcze Święty, mam trzydzieści lat. Ojciec Święty się zdziwił, a wtedy ów człowiek mówi: tak, Ojcze Święty, trzydzieści lat dla Boga, pięćdziesiąt lat straconych. Każdy jest wezwany w odpowiednim momencie, w odpowiedniej godzinie, aby bardziej zaangażować się w swoje uświęcenie. Dzisiaj w przygotowaniu do nawiedzenia obrazu Matki Bożej w naszej parafii jesteśmy wezwani właśnie w tej godzinie, teraz, do tego, aby odkryć ważne wydarzenie z życia Maryi i próbować ją naśladować, bo to nam bardzo pomoże w tej pracy nad własnym uświęceniem. I dzisiaj w tej naszej drodze duchowej od września ubiegłego roku przypada moment, w którym Maryja jest pod krzyżem. Czyli chcemy zobaczyć Maryję, Matkę Bolesną. Maryja stoi pod krzyżem swojego jedynego Syna. Możemy jakoś uczuciowo, duchowo wyobrazić sobie razem z Maryją, że tam jesteśmy. Spełniają się słowa Symeona, który zapowiedział czterdzieści dni po narodzeniu Jezusa, mówiąc, mówiąc do Maryi: a twoją duszę miecz przeniknie. To proroctwo, które właśnie pod krzyżem się najdokładniej spełniło. Jej duszę przeszywa miecz. Maryja pod krzyżem, jak zapisał święty Jan Apostoł, stała. Obok krzyża Jezusowego stała matka Jego Maryja. I to jest pierwsze. Stała. Nie klęczała. Nie leżała na ziemi, nie zawodziła, nie płakała, nie rozpaczała. Maryja pod krzyżem stała. To jest bardzo ważne. Była bardzo mężna. Stała, co nie znaczy, że nie cierpiała. My możemy zrozumieć to, kiedy cierpią nasi bliscy. Dzieci, mąż, żona. Ta druga strona współcierpi, patrząc na cierpienie kogoś bliskiego. Maryja, patrząc na krzyż, stojąc pod krzyżem swojego Syna, współcierpiała, przeżywała ciałem w ciele i duszą to, co przeżywał Jezus. W jaki sposób była z Nim zjednoczona.
Ale jeszcze coś, nie tylko stała, nie tylko współcierpiała, przeżywała w sobie to wszystko. Ona jako osoba głęboko wierząca ofiarowała Jezusa, swojego Syna, ofiarowała swoje cierpienia za zbawienie świata. Uczyniła to samo, co w świątyni jerozolimskiej właśnie wobec Symeona. Ofiarowanie Jezusa w świątyni. Ona ofiarowywała swojego jedynego Syna Ojcu Niebieskiemu i tutaj drugi raz pod krzyżem czyni to samo. Bo wie, że jej Syn to Mesjasz, to Zbawiciel świata i wszystko, co czynił, co mówił, co cierpiał, wszystko jest w służbie zbawienia. Co my możemy zrobić? Jak naśladować Maryję właśnie pod krzyżem? Otóż my mamy różne bóle, różne cierpienia, różne choroby, różne trudności. Oby nie zostały one zmarnowane. Maryja ofiarowała to wszystko Ojcu Niebieskiemu. My możemy ofiarować każde cierpienie, każdy trud, każdą chorobę, każdy ból Ojcu Niebieskiemu, bo ma niezwykłą wartość to wszystko w drodze zbawienia, dla naszego zbawienia. I najpiękniej możemy zrobić to, moi drodzy, na mszy świętej. Właśnie dzisiaj, teraz. Dlatego, że msza święta to jest pamiątka śmierci i zmartwychwstania Chrystusa. Jezus na ołtarzu składa ofiarę i my możemy do tej ofiary Jezusa złożyć wszystkie nasze bóle, cierpienia. Ja mam taką zasadę duchową, że kiedy modlę się nad kielichem z winem, to zawsze wrzucam do tego kielicha wszystkie moje cierpienia, moje trudności i wszystkich parafian, żeby to nie zmarnować, żeby złączyć z ofiarą Jezusa, tak jak to czyniła Matka Boża. Ale dalej pod krzyżem Jezusa Maryja traciła. Nie tylko stała mężnie, współcierpiała, ofiarowywała, ale ona traciła. Święty Jan Apostoł napisał, że Jezus z krzyża mówi do Maryi: niewiasto, oto syn twój. A do Jana mówi: oto twoja matka.
Jest to testament Pana Jezusa, ostatnia wola. I zobaczmy, co się dzieje. Maryja doświadcza wielkiej próby, bo traci swojego ukochanego syna. On umiera, traci. Ale dodatkowo ktoś inny zajmuje miejsce jej syna. To Jan. Niewiasto, oto syn twój. To też jest cierpienie. Chce być najbliżej swojego syna, a Jezus mówi, teraz twoim synem jest Jan. To jest niesamowite, jak ktoś głęboko wejdzie w te słowa. A zatem Maryja pod krzyżem uczy nas <clears throat> tracenia. My wiele rzeczy musimy stracić w naszym życiu. Jan Paweł drugi, kiedy był sprawny, jeździł na nartach, pływał, a pod koniec życia wszystko musiał tracić. Nawet głos. My musimy tracić swój czas, żeby poświęcić dla innych. Ktoś przychodzi i ja nie mogę zająć się sobą tylko, ale muszę stracić czas. Muszę stracić czasami pieniądze, żeby komuś pomóc. Muszę stracić swoje zdrowie. Jakże trudno jest stracić swoje zdrowie i zaakceptować, że może ono już nie wróci. To coś tak bardzo cennego, zdrowie. Ja muszę to stracić, oddać Bogu. Muszę stracić swoje talenty, swoje zdolności, żeby pomóc innym. Wszystko z miłości do Boga, wszystko z miłości do bliźnich. Tak robiła Maryja. Maryja pod krzyżem traciła. Uczyć się tracić, naśladować Maryję w traceniu, wpatrywać się w Maryję pod krzyżem, która uczy nas, że tracić trzeba nawet największe wartości. Ale to nie koniec, bo Maryja pod krzyżem zyskała. Stała, traciła, ale też zyskała. Bo zobaczmy, że w osobie Jana ona przyjęła za swoje dzieci wszystkich ludzi, mnie i ciebie. Wszystkich ludzi na całym świecie. Ona stała się matką nas wszystkich, ona stała się matką Kościoła i nieustannie troszczy się o każdego z nas. To jest nasza najukochańsza matka.
do której możemy zawsze się zwrócić i zawsze ona nam pomoże. Pan Jezus mówił, kto straci swoje życie, znajdzie je. A zatem jeśli na wzór Maryi, Matki Bolesnej, tracimy swoje życie, swoje ja, swój czas, swoje pieniądze, zdrowie, talenty, zdolności, to zawsze zyskujemy. Zyskujemy przede wszystkim w tej sferze duchowej. Wzrastamy duchowo w wierze, w miłości, w nadziei. I przykładem jest święty Stanisław Kostka, którego wspominaliśmy w piątek, nasz patron. On tracił wiele dla Boga, ale już w młodym wieku zyskał świętość. Wszyscy byli pod wrażeniem jego gorliwości, jego świętości. Tak młody, mając osiemnaście lat, umarł w święto Matki Bożej Wniebowziętej. Zyskał coś najpiękniejszego. Zyskał świętość, zyskał życie wieczne. Maryjo, Matko Bolesna, ucz nas, jak stać pod krzyżem swoim i bliźnich, jak tracić wiele, aby zyskać prawdziwe życie w Bogu. Maryjo, Matko Bolesna, módl się za nami. Amen.